Słuchajcie, witajcie, może sobie włączę tu jakieś oświetlenie. <clears throat> Za dużo mam tych klipków takich w półmroku. Zastanawiałem się, co. Pozdrawiam wszystkich. A może pozdrowię Henia z Katowic, bo niedaleko mojego miejsca mieszkania, bo ostatnio też. Bo ostatnio wstawił coś z dowcipami. A lubię od czasu do czasu kogoś pozdrowić. A tak to przy okazji na przykład jeszcze spełniamy marzenia kanału Sympatyczny, a potem będę pozdrawiał <laughs> następnych. A i zastanawiałem się, co zostawić za 400, filmik numer 400 u mnie na kanale. No i mówię, coś fajnego zagrać. No, ale w końcu doszedłem do wniosku, że a to opowiem jakiś dowcip, no <laughs> nie, bo po prostu na 400, nie wiem, tak ubrałem kapturze, niech będzie i niech będzie taki dowcip, że proszę Państwa, który wymyśliłem jakieś 3-4 dni temu. Może za mało jest u mnie dowcipów, ale lubię grać na gitarze, jakoś tak na tym się skupiam. Że szanowni przyjaciele, żebym się zwrócił do jakiejś pani, proszę panią, ale powiedzmy, że do was się zwracam. Ten, za wcześnie go zgniotłem, ale tak czy inaczej wszystko się zgadza. Ten energy drink jest, ten pusty energy drink powiedział, że był bezalkoholowy, a już jest wypity. I ja, proszę panią, ja, szanowni przyjaciele, mówię dokładnie to samo. Mówię dokładnie to samo. No tak, trzymajcie się. Na razie.